Cześć! Z tej strony Sylwia i witam Was w kolejnym odcinku na kanale Systematic. Zapraszam! Witajcie w trzecim już odcinku, gdzie uczymy się razem do matury. Dzisiaj nadal liczby rzeczywiste, ale tym razem trochę o zbiorach i przedziałach liczbowych. Na początku troszkę Was rozczaruję, bo niestety w tablicach matematycznych nie znajdziemy nic w tym temacie. Być może uznali, że powinniście już to umieć, ale niestety ten temat, z tego co zauważyłam, jest traktowany dosyć lekko w młodszych klasach, przez co często nie pamiętacie zbyt wiele. Dlatego przypomnimy sobie dzisiaj najważniejsze zagadnienia. Najpierw zobaczymy więc, jakie mamy zbiory liczbowe. Dobrze to pokazuje taki obrazek i może na jego podstawie po kolei od zewnątrz sobie je omówimy. Pierwszy zbiór, zbiór liczb rzeczywistych, oznaczany literą R. Są to wszystkie liczby, którymi na tą chwilę dysponujemy. Od minus nieskończoności do plus nieskończoności. Dosłownie wszystkie. Ale dlaczego mówię, że na tą chwilę? Bo gdybyście wybrali się na przykład na studia, gdzie będzie rozszerzona matma, to dowiecie się wtedy, że są też liczby nierzeczywiste poza tym zbiorem, czyli tak zwane liczby zespolone, które posiadają taką część urojoną. Ale na razie się tym nie przejmujcie, w tym momencie to jest dla nas czysta abstrakcja, tak więc przyjmijcie, że liczby rzeczywiste to wszystkie możliwe, jakie znacie. Liczby rzeczywiste dzielą się na wymierne i niewymierne. Definicja jest taka, że liczby wymierne to takie, które da się zapisać w postaci ułamka zwykłego. Analogicznie niewymiernych nie da się tak zapisać. Przykładem są na przykład pierwiastki. I tutaj z góry uprzedzam pytanie, że jeżeli pierwiastek z 3 zapiszę jako pierwiastek z 3 przez 1, to nie, nie o to chodzi. Liczby wymierne muszą mieć możliwość zapisu w ułamku, ale bez żadnego pierwiastka. Najłatwiej będzie więc Wam zapamiętać, że liczby niewymierne to pierwiastki, z których nie da się wyciągnąć liczby, i ułamki dziesiętne, które mają po przecinku nieskończenie wiele cyfr i te cyfry nie powtarzają się w taki cykliczny sposób. Na przykład liczba pi. Ona po rozwinięciu dziesiętnym ma 3,141599265 i tak dalej, i tak dalej. Nie są te cyfry tak regularnie powtarzalne, więc jest to liczba niewymierna. Bo co innego, gdy te cyfry się powtarzają, czyli mam tutaj na myśli ułamki okresowe. Na przykład 0,3333 i tak dalej, albo może powtarzać się też kilka cyfr, na przykład 0,513, 513, 513 i też tak w nieskończoność. W każdym z tych wypadków to, co się powtarza, piszemy po przecinku w nawiasie. I wtedy takie ułamki można już zapisać w postaci ułamka zwykłego i zaraz pokażę jak. U góry w liczniku piszemy to, co się powtarza, czyli to, co zapisaliśmy w nawiasie. W pierwszym przypadku to będzie 3.
A na dole w mianowniku natomiast piszemy tyle dziewiątek, ile jest cyfr w nawiasie. Mamy tylko trójkę, więc zapiszemy 1 dziewiątkę i mamy ułamek 3 dziewiąte. Można go skrócić i mamy wtedy 1 trzecią. W drugim przykładzie znowu byłoby u góry 513, bo to mamy w nawiasie i ma to 3 cyfry, więc na dole zapiszemy 3 dziewiątki. Również ten ułamek skracamy i ostatecznie mamy 19 37. Idziemy dalej. W zbiorze liczb wymiernych znajdują się m.in. liczby całkowite. I tutaj nie ma co dużo wyjaśniać. Te liczby po prostu nie mają w sobie ułamków, są całe. I nawet jeżeli pierwotnie zapiszemy je jako ułamek, na przykład 12 trzecich, to kiedy to podzielimy, zostaną nam 4 całe, już bez żadnego ułamka, czyli też jest to liczba całkowita. I liczby całkowite mogą być dodatnie i ujemne, no i oczywiście 0. I ostatni ze zbiorów, liczby naturalne. Zawierają się one w zbiorze liczb całkowitych, więc też nie są to ułamki, ale też nie są to liczby ujemne. Czyli naturalne to są wszystkie liczby całkowite dodatnie i 0. Ale jeżeli w jakimś zadaniu będziemy chcieli zapisać, że chodzi nam tylko o naturalne dodatnie, bez zera, to wystarczy w symbolu tego zbioru, czyli w dużej literze N, dopisać plusa i będzie sprawa załatwiona. Przy okazji nazewnictwa różnych liczb warto jeszcze wspomnieć o kilku innych, ale już nie zbiorach. Na przykład liczby pierwsze i liczby złożone. Liczba pierwsza to jest liczba naturalna, która dzieli się tylko przez 1 i przez samą siebie, czyli ma dwa dzielniki. Są to takie liczby jak 2, 5, 7, 19 i tak dalej. Natomiast liczby złożone mają więcej niż dwa dzielniki, czyli 4, 9, 20. Ale trzeba pamiętać, że mówimy tutaj tylko o liczbach naturalnych i są wśród nich dwa wyjątki, czyli liczby 0 i 1, które nie są ani pierwsze, ani złożone. Idąc dalej, często w zadaniach mówi się też o liczbach przeciwnych i liczbach odwrotnych. Liczba przeciwna to jest liczba o odmiennym znaku niż dana, czyli na przykład dla dwójki byłaby to liczba minus 2. Dla minus 3 czwarte byłoby to po prostu 3 czwarte. Natomiast liczba odwrotna to liczba, gdzie licznik i mianownik są zamienione miejscami w stosunku do danej liczby. Na przykład minus 5 trzecich to byłoby minus 3 piąte. 2 to by było 1 druga. Natomiast 2 i 1 druga trzeba by najpierw zamienić, włączając całość w ułamek, czyli 5 drugich i dopiero wtedy stworzyć liczbę odwrotną 2 piąte. Zbiory mamy wstępnie omówione i teraz może parę słów jeszcze o przedziałach. Przedziały są pewną częścią osi liczbowej i zawierają w sobie liczby z różnych zbiorów. Na przykład w takim przedziale znajdują się i liczby całkowite, i ułamki, i liczby ujemne, i nawet pierwiastki, czyli liczby niewymierne.
Zobaczmy więc, jaki mamy podział przedziałów liczbowych. Pierwsza sprawa to przedziały otwarte. Gdy przedział jest otwarty, to znaczy, że jego końce to nie są typowo liczby minus 2 i 3, tylko liczby bardzo blisko nich, czyli minus 1,999 i tak dalej, i tak samo 2,999, ale same minus 2 i 3 już do tego przedziału nie należą. Natomiast jeśli chodzi o oznaczenia przedziału otwartego, to robimy to albo w ten sposób, jak narysowałam teraz, czyli ukośne kreski na końcach, albo też mogą to być kropki niezamalowane, albo jedno i drugie. Kolejny rodzaj, przedziały domknięte. Oznaczamy je pionowymi kreskami przy końcach albo kropkami zamalowanymi. Oznacza to wtedy, że przedział kończy się dokładnie na zaznaczonych liczbach, czyli tutaj minus 2 i 3 będą należeć do tego przedziału. Gdy natomiast opisujemy te przedziały, to zapisujemy ich krańce w nawiasie, ale musimy pamiętać, że przy otwartym przedziale jest nawias łagodny, a przy domkniętym ostry. Co dalej? Te przedziały mieliśmy obustronnie domknięte i obustronnie otwarte, ale mogą też być takie przedziały łączone, na przykład lewostronnie domknięty, a prawostronnie otwarty, albo w drugą stronę. I ostatnia sprawa to przedziały nieograniczone, czyli takie, które z jednej ze stron nie mają ograniczenia liczbowego, tylko ciągną się w nieskończoność. Wyglądają na przykład tak. I pamiętajmy też, że wtedy przy opisywaniu dla nieskończoności zawsze mamy nawias łagodny. A gdy przedział ciągnie się w obie strony w nieskończoności, to nie opisujemy go jako od minus nieskończoności do nieskończoności, tylko po prostu jako R, czyli zbiór liczb rzeczywistych. Ostatnia rzecz na dzisiaj, czyli działania na zbiorach i przedziałach. O jakie działania tutaj chodzi? No, oznaczenia są niestety troszeczkę inne niż w zwykłych działaniach i wyglądają one tak. Mamy więc sumę, iloczyn i różnicę z takimi symbolami jak widać. I może powiemy sobie od razu na przykładzie, o co tutaj chodzi. Na przykład mamy oś liczbową z takimi dwoma przedziałami. Przedział A od minus 5 do 3 i przedział B od minus 1 do 6. Wszystkie są domknięte. I chcemy najpierw wyznaczyć sumę przedziałów A i B, czyli są to wszystkie liczby, które należą do któregokolwiek z tych przedziałów. Te z A, te z B i te z obu. Czyli będzie to przedział od minus 5 do 6, obustronnie domknięty. Teraz byśmy chcieli iloczyn przedziałów A i B. No i tutaj uprzedzam pytanie, niestety iloczyn przedziałów to nie jest ich mnożenie. Chodzi tutaj o to, że będzie to część wspólna tych przedziałów, czyli liczby, które należą jednocześnie do A i do B. Czyli w tym wypadku byłby to przedział od minus 1 do 3, również obustronnie domknięty.
No i zostało nam jeszcze najtrudniejsze, czyli A różnica B, czyli wszystkie liczby należące do A, ale nie należące do B. Czyli tak jakbyśmy od zbioru A odjęli zbiór B. Po takim zabiegu zostałby nam przedział od minus 5 do minus 1 i przy minus 5 byłby przedział domknięty, natomiast przy minus 1 byłby już przedział otwarty. No i teraz najbardziej kłopotliwa sprawa, dlaczego tam jest nawias otwarty, skoro wszędzie mamy domknięte. Spójrzcie, zbiór B jest obustronnie domknięty, więc ta minus jedynka do niego należy. Skoro więc mamy ze zbioru A zabrać wszystko to, co należy do B, to znaczy, że ta minus jedynka też zostanie zabrana. Skoro została zabrana, to znaczy, że jej już nie ma w tym, co zostało. Dlatego też w wyniku dajemy tam przedział prawostronnie otwarty, ponieważ ta minus jedynka już do tego nie należy. Jeśli chodzi o teorię, to już by było raczej tyle. Za chwilę jednak przećwiczymy sobie to wszystko jeszcze w zadaniach. Zadanie pierwsze. Dane są przedziały A od minus 6 do 3, B od minus 2 do 7. Przedział B różnica A jest równy. Pierwsze co zrobimy, to oczywiście sobie te przedziały narysujemy na osi, bo to pomoże nam zrozumieć, o co tutaj chodzi. No i teraz, tak jak mówiliśmy, chodzi o to, że ze zbioru B zabieramy wszystko to, co należy do zbioru A. Czyli na pewno będzie to przedział od 3 do 7, to nam właśnie pozostanie. Tylko teraz, czy to będzie odpowiedź C czy D? Zobaczmy. Liczba 3 należy do przedziału A, więc zostaje zabrana razem z nim. I już jej nie ma w tej pozostałej naszej części, dlatego jest nawias łagodny przy trójce, czyli mamy odpowiedź D. Zadanie drugie. Wśród liczb należących do zbioru Z liczb wymiernych jest. I może po kolei sobie przeanalizujemy każdy z tych przypadków. Pierwsza liczba to jest pierwiastek z 24. Z tej liczby pierwiastka całkowitego nie wyciągniemy, więc pozostaje to liczbą niewymierną. Dalej mamy pierwiastek z 36, tutaj wyciągniemy, jest to po prostu 6, czyli liczba wymierna. Dalej mamy ułamek okresowy 0,73 w okresie. Tak jak już mówiliśmy wcześniej, możemy go zapisać w postaci ułamka zwykłego i może właśnie teraz dla przypomnienia jeszcze to sobie zrobimy, czyli 73 zapiszemy w liczniku. W nawiasie mamy dwie cyfry, więc zapiszemy w mianowniku dwie dziewiątki, czyli mamy 73 99 i też jest to liczba wymierna.
Dalej mamy zwykły ułamek 2 trzecie, też bez wątpienia liczba wymierna. Później pierwiastek z 5 przez 4. Z pierwiastka z 5 nic już więcej nie wyciągniemy, więc niestety jest to niewymierna. I ostatni ułamek, pierwiastek z 25 przez 2, a pierwiastek z 25 wiemy, że jest to 5, czyli mamy oczywiście ułamek 5 drugich, liczba wymierna. Czyli ostatecznie, jakbyśmy sobie tak zliczyli, to liczb wymiernych mamy tutaj 4, czyli odpowiedź D. Zadanie trzecie. Dane są przedziały A od minus 5 do 2, B od 0 do 6. Wyznacz przedziały A iloczyn B, a różnica B. Czyli znowu pierwsze co robimy, to oczywiście rysujemy sobie na osi oba te przedziały, żeby je lepiej sobie można było wyobrazić. I zajmijmy się najpierw przedziałem A iloczyn B, czyli to będzie przedział, który zawiera liczby należące jednocześnie i do przedziału A, i do przedziału B, czyli można powiedzieć taką ich część wspólną. Czyli tutaj według naszego rysunku byłoby to od 0 do 2. I będzie to przedział lewostronnie domknięty, a prawostronnie otwarty, zgodnie z tym, jakie mają ograniczenia te nasze przedziały. Teraz A różnica B, czyli ze zbioru A zabieramy wszystko to, co należało do zbioru B. Po zabraniu zostaje nam już tylko ta część od minus 5 do 0. I znowu kwestia tego, czy przy zerze będzie przedział otwarty czy domknięty. Zobaczmy, 0 należało do zbioru B, więc zostało zabrane razem z tym zbiorem i w pozostałej części już go nie ma, czyli nasz przedział będzie obustronnie otwarty. Zadanie czwarte. Dane są przedziały A od minus nieskończoności do 3, B od minus 4 do nieskończoności. Wyznacz A suma B oraz B różnica A. Po narysowaniu i zaznaczeniu na osi liczbowej tych przedziałów wygląda to następująco. Widać więc, że mamy teraz do czynienia z przedziałami nieograniczonymi. Wyznaczenie przedziału A suma B będzie bardzo proste, ponieważ są to wszystkie liczby, które należą do któregokolwiek z tych przedziałów. A te przedziały są nieograniczone. A rozciąga się od minus nieskończoności, natomiast B rozciąga się do nieskończoności, więc jeżeli weźmiemy wszystkie liczby, które należą do jednego lub do drugiego przedziału, powstanie nam po prostu zbiór liczb rzeczywistych. Teraz druga sprawa, B różnica A, czyli ze zbioru B odejmujemy wszystko to, co należało do zbioru A. Zostaje nam więc taka część od 3 do nieskończoności, no i znowu kwestia tego przy trójce, jaki będzie przedział. Zobaczmy, że trójka nie należała do zbioru A, nie została więc razem z nim zabrana, pozostała w tym przedziale, który chcieliśmy wyznaczyć, więc przy trójce będziemy mieli nawias domknięty.
Ostatnie zadanie, zadanie piąte, trochę trudniejsze. Dane są przedziały A od minus nieskończoności do m kwadrat minus 6, B od 5m do 10. Zadanie jest parametrem, czyli w zależności od tego, co wstawimy pod m, to będziemy mieć różne końce przedziału. Podpunkt A. Dla m równego minus 2 wyznacz A suma B, A iloczyn B oraz A różnica B. Czyli zaczniemy od tego, żeby wstawić sobie tą minus dwójkę i zobaczyć, jakie będą faktycznie końce tych przedziałów. W pierwszym przypadku minus dwójkę wstawimy, będziemy mieli minus 2 do kwadratu odjąć 6, czyli będziemy mieli 4 odjąć 6, czyli minus 2. Czyli nasz przedział A to będzie przedział od minus nieskończoności do minus 2. Natomiast do przedziału B, jak wstawimy, to tam będziemy mieli 5 razy minus 2, czyli minus 10. Czyli to będzie przedział od minus 10 do 10. Wyznaczamy przedział A suma B, czyli wszystkie liczby należące do któregokolwiek z tych przedziałów, czyli to będzie od minus nieskończoności do 10. Tutaj myślę, że sprawa jest jasna. A iloczyn B, czyli część wspólna tych przedziałów, to będzie przedział od minus 10 do minus 2, zakończony tak samo jak te przedziały, które były dane, czyli będziemy mieli lewostronnie domknięty, prawostronnie otwarty. I jeszcze A różnica B, czyli ze zbioru A odejmujemy wszystko to, co należało do zbioru B. Pozostaje nam przedział wtedy od minus nieskończoności do minus 10. Ta minus dziesiątka należała do zbioru B, została razem z tym zbiorem B zabrana, czyli w tej pozostałej części już jej nie ma, czyli przy minus dziesiątce będziemy mieli nawias otwarty. Pozostaje nam jeszcze podpunkt B tego zadania. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, przy którym część wspólna tych przedziałów jest zbiorem pustym. Jak się do tego zabrać? Spróbujmy sobie narysować najpierw te części, które już znamy. Zobaczmy. Wiemy, że A rozciąga się od minus nieskończoności, a B kończy się na 10. Skoro te przedziały mają nie mieć części wspólnej, to znaczy, że nie mogą na siebie zachodzić. Maksymalnie mogą się ze sobą stykać, z tego względu, że A kończy się przedziałem otwartym, natomiast B zaczyna się przedziałem domkniętym. Czyli koniec przedziału A musi być mniejszy albo równy niż początek przedziału B. Czyli możemy sobie zapisać taką nierówność, że m kwadrat minus 6 musi być mniejsze lub równe od 5m.
Kiedy to 5m przerzucimy sobie na lewą stronę, to wtedy widzimy, że mamy do rozwiązania typową nierówność kwadratową. Co prawda będziemy te nierówności omawiać jeszcze dokładnie później, ale teraz już możemy sobie dokończyć to zadanie. Nierówności kwadratowe liczymy przy pomocy delty. Wzór na deltę na szczęście mamy w tablicach. I po podstawieniu do tego wzoru wychodzi nam delta równa 49. Wyznaczamy później pierwiastek z delty, czyli jest to 7, i wstawiamy do kolejnego wzoru, żeby wyliczyć m1 i m2. W tablicach to mamy oznaczone jako x1 i x2, ale w naszej nierówności posługujemy się niewiadomą m, więc musimy się też tego trzymać. I po podstawieniu m1 wychodzi nam 6, m2 wychodzi minus 1. Rysujemy oś, zaznaczamy te dwa punkty, które wyznaczyliśmy i rysujemy parabolę, ponieważ to właśnie parabola jest wykresem funkcji kwadratowej. Ramiona paraboli pójdą w górę, ponieważ współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni. I nasze wyrażenie ma być mniejsze lub równe 0, więc zaznaczymy wszystko to, co jest pod osią. Czyli wyszło nam ostatecznie, że dla m należącego od minus 1 do 6 te przedziały nie będą miały części wspólnej. I to już dzisiaj na tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Jak zwykle zachęcam do samodzielnego przećwiczenia, link do zadań oczywiście w opisie, a w razie pytań piszcie w komentarzach. W następnym odcinku przejdziemy już do wartości bezwzględnej, także do zobaczenia. Hej!